FAIROUT, dlaczego mnie zabiłeś? Co ty ze mną robisz?
Otóż tak. Za to, że nie zostawiłeś łapeczki w górę pod swoim filmem.
A, dobra. A wiesz co?
I subka.
Weź to... O nie.
A, zostawcie łapeczkę w górę, żeby nie zginąć.
No.
A.
O, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. I oglądajcie do końca! Tak sobie siedzę w moim domu, nie wiem, moi sąsiedzi chyba odwalają jakieś dziwne rzeczy, nie wiem co oni tam robią.
Uiu, ale zabawa fajna, Jezu.
Dobra, czekajcie.
Sajmon, ale driftujesz.
Zobaczcie, co ja mam na stole. O, to sobie damy tutaj.
Epicko.
O kurde, dobra.
Epicka frajda.
Musimy sobie otworzyć garaż.
Ale epicka frajda, Jezu, wow!
Co oni tam? O kurde, dobra, czekajcie, wezmę sobie ten pistolecik i patrzcie teraz to. O kurde, rozwaliłem chyba bagażnik. Dam sobie ten pistolet gdzieś, nie wiem w sumie gdzie. Po prostu może pojadę. Rozwaliłem cały samochód, co jest? Daj mi ten pistolet. A może wyjmiemy sobie jedno siedzenie. Tutaj sobie wstawimy pistolecik. O, dobra, i chyba teraz mogę jechać.
O, cześć Jerry, siemaneczko!
Co? Nie, co on tu robi? O, czekaj, czekaj. Co?
Otwieraj drzwi!
O nie, o nie!
O, siemanero.
O, wynocha stąd!
A, dlaczego mnie nie chciałem
Uj, siema, Jerry!
Co to jest?
zaprzyjaźnić?
O kurde, Sajmon! Nie mam amunicji!
Chciałem się zaprzyjaźnić, Jerry.
Weź go!
A.
Ty jeszcze żyjesz? Sajmon, co ty tu robisz? Szybko, o, co to jest?
O Jezu, pistolet w bagażniku, kto to trzyma?
Jaki pistolet? Nie, nie mam amunicji, nie mam amunicji, daj pistolet szybko! Nie, tu nic nie ma. O, czekajcie. O, odsuń się! Sajmon chyba też... Nie, Sajmon chyba też nie żyje. Co tu się stało? Ej, no znowu tu przyjechałeś, co ty jeszcze chcesz?
Zrespiłem się, ale drugi raz już się nie zrespię.
Dobra.
Pakuj tu, ogólnie to szybko, Jerry. Musimy jechać, bo moja babcia chce coś ode mnie.
Po co ty bierzesz Sajmona?
Ale prawdziwa babcia.
Po jaka babcia?
Ona naprawdę się rusza i mówi.
Jak?
Ona naprawdę coś chce.
Po co ty bierzesz Sajmona do bagażniku?
Bierz go szybko, babcia chce go zobaczyć.
Po co ty bierzesz...
Żywego.
A, żywego?
Ona chce go zobaczyć żywego, no.
No to może weźmiemy mój samochód, okej? Czy nie?
Nie, tym jedziemy.
<laughs> A jak ty chcesz wyjechać tym samochodem?
Szybko, wsiadaj do mnie.
Co tu się...
Ja jadę, ja jadę, ja jadę.
O, dobra, to wsiadam do ciebie, no jedź.
Czekaj. No Jerry, szybko, bo ta babcia naprawdę chce go żywego.
Co ci się stało w twarz?
Co?
<laughs> Co ty, Sajmon, robi?
Co hejtujesz? Zastrzelić cię?
A masz broń?
A mam broń.
Nie, to lepiej mnie nie zastrzelaj.
A mam broń, co? Chcesz?
Ej, ej, co ty?
Nie masz siedzenia od dzisiaj.
<laughs> Czemu waliłeś mój fotel?
Jerry, uratuję cię!
Co?
O, zaraz, skoro tu jest Simon,
Ej, Sajmon tu przyszedł! To kto jest w bagażniku?
Czekaj, stójcie, stójcie, mam broń.
co ty robisz?
Sajmon, może lepiej odłóż tą broń, co?
Nie wiem, jak się tego strzela. Jak się z tego strzela, Jerry?
Chcemy do mojej babci.
Może odłóż lepiej tą broń.
Moja babcia chce cię zobaczyć żywego, Sajmon.
O, co to jest? Ej, czekaj, to jest pistolet. Daj go.
Daj magazynek, daj magazynek.
O!
O, a, dobrze, bo tak.
Ej, a nie mieliśmy go wziąć żywego?
Eluwina. A, stój, popatrz się na mnie.
A. No co?
Zrzucam broń, daj mi tylko magazynek.
Dobra, weź to, no.
Daj, no, o, mój.
Tu leży magazynek.
Nie ruszaj się, do auta, pakuj się.
Jak do auta?
Pakuj Sajmona, ja nie chcę mieć brudnych rąk, pakuj Sajmona.
No dobra, biorę go. A mamy siedzenia, bo jedno waliłeś.
Nie wiem, pakuj go gdzieś.
Nie mogę, czekaj, dam go.
Jak ci wypadnie, to babcia będzie zła, babcia nie może być zła.
O, tu go przyczepię, może być?
O, siadaj, siadaj, nie, ja ani rusz, zobacz, zobacz.
Dobra, to jedziesz. No siedzę, siedzę. <laughs> Co tu się stało?
Ua, strzelam.
Co ty robisz? No wsiadaj do tego samochodu i jedź.
Nie mogę z tym czymś, dobra, mogę w sumie.
Czemu Sajmon jest z boku?
No nie mogę z tym czymś, co ty zamontowałeś w aucie?
Co ty, jak ty jeździsz, no? No weź O kurde, co jest?
Wywal go.
O, nie, żyję, żyję.
Zginąłeś?
FAIROUT, co to jest? Co ty tu...
Nie wiem, nie wiem w ogóle, miałem to w kieszeni, chuj.
Czemu to jest jakiś pies na hamburgerach z pistoletem?
Nie interere się.
Po co nam koszyk do sklepu?
Nie wiem.
Ej, Sajmon, Sajmon, chodź tu, gdzie ty jedziesz?
Oj. O, cześć! Nie, to nie Sajmon, to jakiś przechodzień.
Nie wiem, może ja to... O kurde, strzeliłem.
Nie, zostaw pistolet, zostaw pistolet!
Czemu?
Zostaw to moje, to moje, to...
Oj, oj, nie, o, dostałem!
O, wygrałem!
O, już po mnie! O, Sajmon mnie zabił. O kurde, FAIROUT, chwilę mnie nie było. Czemu ty przylepiłeś do samochodu ze 100 balonów? Co to jest?
Co? Jakie 100 balonów? O co ci chodzi?
Co ty tu robisz? Po co ci to?
Przecież ja nic tu nie widzę.
Czy ty chcesz gdzieś odlecieć?
A, to moje auto Super 3000 Galaxy.
No tak, twoje... <laughs> Jakie super ci...
Trzeba stąd wywalić rzeczy, żeby to nie było takie ciężkie i poleci, obiecuję.
<laughs> Czemu ty rozbierasz ten samochód cały? Gdzie ty chcesz w ogóle polecieć?
Moje cudeńko, moje cudeńko.
Nie no. Ej, ale bala... Ej, to odleciało!
Nie, nie, ja chciałem to włożyć.
Co ty zrobiłeś? Czemu ty to zrobiłeś? Gdzie ty chcesz polecieć tym samochodem, co?
Samolotem.
Jak? Nie, nie samolotem. O, tam chyba Sajmon jedzie.
Sajmona lepiej nie dotykaj, bo to jest hamek.
Czemu?
Obraził moje auto.
Jak obraził?
No, spytaj się go, co myśli o moim aucie.
Może tu O, Sajmon, Sajmon, czekaj, stój!
O, dzień dobry, o Jezu, ale nie, no co wy, FAIROUT, znowu zabawkę dla dziecka kupujesz?
Ej, co myślisz?
Co to ma być? No
Co? Jaką zabawkę?
<laughs> Czemu on wyzywa
co to
Czemu wzywasz
twój samochód?
jest?
moje arcydzieło życia?
Nie, nie.
O kurde.
Nie.
Jakie arcydzieło? My, zobacz to, to się rozwala wszystko.
Ej, on ci rozbiera cały samochód, co jest?
Nie!
Zobacz, proszę.
Co on ci robi z samochodem? O nie! Czy ty go zabiłeś? Znowu?
Wrzuć jego zwłoki do mojego auta, jedziemy stąd. Na ślub.
A wiesz, że nie mamy kół, nie? Jaki ślub znowu? Sajmon, pojedziesz sobie z nami. Przypnę cię tutaj.
Naprawię kółka.
Dobra, Sajmon będzie z tyłu samochodu, bo nie dam go do bagażnika. Dobra, Sajmon, wrzucę cię do bagażnika, pojedziesz sobie z nami. Leż sobie tutaj. FAIROUT, czemu ty rozebrałeś cały samochód?
Uwaga! Jak to koło zdejmę, to wtedy on poleci, bo to jest idealnie wyliczone.
Co ty gadasz? Serio? Pokaż to.
Jezu, to lewituje. Dobra, 3.
Dawaj, dawaj. No.
Jeżeli się nie pomyliłem, jak się pomyliłem, to idę płakać.
Nie no, musimy polecić, ile to jest balonów.
3, 2, zdejmuję koło. Jesteś gotowy?
No jestem, dawaj.
3, 2, 1.
I co teraz? Zdjąłeś koło i nic się nie dzieje.
Nie działa.
FAIROUT, ale spokojnie, coś innego wymyślimy.
Ale zrobimy nowe, ja się nie poddaję, robimy z tego teraz, z drewienka.
Z tego? Ale co ty chcesz zrobić z tym drewienkiem?
Polecimy, zobaczysz, obiecuję.
Ty chcesz na takim drewienku polecieć?
Tak.
Nie uda nam się chyba nigdzie polecieć.
Skoro my nie możemy polecieć, to Sajmona pogrzebiemy.
Co? Ale co ty zrobiłeś z tym koszykiem?
Pogrzeb dla Sajmona.
Nie no, nie mów, że ty chcesz go...
Na, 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 na. Musi być godziwy, tak? Leć, Sajmon, leć!
Naprawdę... Ten koszyk chyba bez niego odleci, wiesz? Coś ci nie wyszło.
Może go ej, on naprawdę leci, ten koszyk.
Weźmy go jakoś przyczepmy do tego koszyka, czekaj.
Szybko, no.
O kurde, wypadł. Przyczep go jakoś do tego koszyka, przyniosę balony. <laughs> Co on tam robi z tym? Balony potrzebujemy, żeby on mógł polecieć. Dobra, wezmę sobie te balony. No przypiąłeś go do tego koszyka, czy co?
Nie wiem, to się rusza, nie mogę.
No odczep tą sprężynę, co to jest w ogóle?
Nie, to jest idealne, jest.
Przyczepiłeś go? Dobra, czekaj, podłączę balony. I co, poleci? Chyba jeszcze za mało balonów, musimy więcej balonów jeszcze wziąć.
Ej, tam.
Dobra, wiesz co, może dajmy sobie jednak z tym spokój. W ogóle gdzie ty zabrałeś Sajmona? <laughs> Czemu tu leży? Dobra, nieważne, nie wiem, co się dzieje z tym koszykiem. FAIROUT, gdzie ty jesteś?
Już, już, sekundka, no.
Co, sekundka.
Po co się tak śpieszy?
A masz jakiś samochód? Bo wszystkie samochody rozwaliłeś, żeby balony do nich poprzylepiać.
Tyry, tyry, ty, tyry, ty.
Gdzie on jest?
Słyszysz? Tutaj, Jerry!
Jakie tutaj? Przecież ja cię nie widzę. O nie, tam jest.
No za tobą.
O kurde.
Tyry, ty, tyry, ty, ty, ty.
Ale masz furkę, dobra.
Na, na.
Może to weźmiemy.
Tylko nie patrz na te bronie, które tu leżą w tej furce.
Jakie bronie? Ej, stój, zatrzymaj się, no przecież ja muszę z tobą pojechać, tak?
No zatrzymuję się, no spokojnie, no.
Dobra, dobra, już, już. Tu nie wiedź we mnie. O, wjechać.
Czemu ci wylatują bronie z samochodu?
Nie wiem, ignoruj to.
O kurde, rozwaliłem ci światło.
No nie, Jerry zabił.
I drugie też. I koło. Nie, nie mam już naboi. Czekajcie, może ma jeszcze jakieś bronie tutaj.
Nie, nie kradnij mi broni.
O, tu jest jakaś broń. Wezmę sobie to.
Kładziemy to tutaj.
Po co ci ten wózek?
Zabieramy go ze mną.
Ty, a co jakbyś powiedział, jakbym ci zniszczył cały samochód? Patrz, pyk. O nie, to nie ma amunicji.
No ty chamku!
Dawaj broń!
Dobra, nie ruszaj się.
O, amunicja, amunicja.
Strzelam.
Nie, nie strzelasz. Czekaj.
Wiesz, że zniszczyłeś samochód, którym mamy jechać teraz?
A.
To jest normalny, Jerry. Czy ty myślisz w ogóle strzelić?
O kurde. Co strzelić?
Ile masz ząbków? Ile ząbków?
Jednego tylko, a co?
Ja też jednego, no to się nie strzelajmy.
O, i teraz masz zero i co? <laughs> FAIROUT, żyjesz? FAIROUT? Nie. Dobra, możemy mu rozwalić cały samochód, po co mu to? I czym my teraz pojedziemy?
Jerry!
Co? Ty żyjesz?
Zobacz, co z przodu auta, mordko!
Jak O, no i kolejny. Nie strzelaj! O, no i czemu mnie zabiłeś? O, fuck.
Działko w aucie, zamiast za to.
Czy masz jakieś działko w samochodzie? Co to jest?
Nie będziesz mi teraz zadzierać ze mną, jedziemy na wycieczkę.
Ej, a możesz mnie podnieść?
Bierzemy misia w teczkę. O, w teczkę cię wezmę.
Jaką teczkę? Gdzie?
Pocałuj swojego brata. O.
Czemu was jest... O, czemu we mnie rzucasz sobą?
O, nie wiem.
Zostaw mnie już.
O, no to się ogarnij.
Dobra, już się nie zabijajmy, okej? Pojedźmy sobie. Odłóż tego minigana, proszę cię.
Zobacz, ile mam minigunów. Z tyłu, z przodu.
Czemu tu wszędzie leżą mini? I powiedz mi, gdzie ty chcesz pojechać z takim samochodem, co?
No. Siadaj, jedziesz. Nie na tym fotelu.
Ja mam usiąść, czy co?
Ja się ciebie boję trochę, czekaj, ja muszę więcej broni wziąć, bo się ciebie boję, luj.
Dobrze, ja sobie usiądę może lepiej z tyłu. No jak więcej broni? Mamy... Ile tu leży tych minigunów? Daj sobie już spokój, jedźmy już po prostu, okej?
Nie, biorę bronię, bo się boję ciebie, człowieku, ty mnie zabiłeś przed chwilą.
O kurde, o kurde, dobra, wsiadaj, wsiadaj, jedziemy!
Nie rób tego!
Jedziemy, wsiadaj!
Nie, Jerry, nie odwala ci.
O kurde, wypadł mi. O nie!
Nie, nie rób tego, nie!
O, po co się... Mam cię zabić?
Nie mam trzy ząbki, proszę, zostaw mnie!
<laughs> Mogę wiedzieć, co ty robisz? FAIROUT, możesz wstać?
Jestem za tobą.
Jak za mną? A tutaj jesteś.
Tu.
Dobra, możemy wreszcie pojechać. Dajmy sobie już spokój, nie zabijajmy się, okej? Co ty znowu tam...
Aha.
Nie, dobra, ale serio, serio.
Zakopię cię. Tym cię zakopię.
A, zakopiesz mnie, tak?
Tak.
Okej, to możemy jechać, później mnie zakopiesz.
Dobra, masz rację. Jedźmy, jedźmy. Ale co ty sobie wyobrażasz, że będziesz jechać w luksusach za to, co mi zrobiłeś?
No, a ty co? Co ty...
Do bagażniczka.
Jak do bagażnika, co?
Siadaj.
<laughs> Czemu wyjąłeś fotel? Nie no.
Tu masz swoje siedzenie. Masz.
Okej, dobra, siadam.
Siadaj. A gdzie?
To co, możemy już jechać?
Możemy już jechać.
Weź ten bagażnik, wywal, po co nam to? O kurde.
Nie, zostaw mój bagażniczek.
Wywal ten bagażnik.
O, no i...
Jak ty jeździsz? Co ty robisz? Dobra, FAIROUT, to panuj się. Po prostu jedźmy, okej?
Co, opanuj się, ty mi zabiłeś rodzinę.
A ty, jaką <laughs> rodzinę? Przecież ja nikogo... A nie, zabiłem Simona. Dobra, nieważne. Czy ty zrespisz przed chwilą karabin na wypad? Kurde, o kurde.
Gdzie mój karabin?
O kurde, mogę to podnieść? O nie!
A!
<laughs> Co ci się stało?
Nie, złapałem.
Dawaj ten karabin, szybko, gdzie?
Nie.
Aaaa!
No.
Nie mogę go podnieść! Ej, czemu nie ma kierowcy?
Auto samo jedzie, auto samo jedzie.
O kurde, dobra, zatrzymało się. No co my tu mamy? O, czekaj. Pyk.
Zostaw ten karabin!
Gdzie jest moja broń? O, tutaj, tutaj.
Powiedziałem!
Nie! Jak ja mam wziąć tą broń? Muszę jakoś wyjąć stamtąd. O, mam ją! FAIROUT!
Jerry, nie, nie strzelajmy się, bo nigdzie nie dojedziemy.
Dobra, teraz ja tu rządzę, chodź tu. Dobra, nie strzelaj już, nie strzelaj, spokojnie, tak? Widzę, że...
Widzę, że... Dobra, patrz, rzucę broń.
No, daj mi ją.
Rozejm, tak?
Tej nie chcę.
A, i co teraz? Do samochodu, już, Zostaw to. No <laughs> Dobra, jedziemy stąd.
<laughs>
FAIROUT, mogę wiedzieć, co ty zrobiłeś w samochodzie? Dobra, zasłoniłem to.
Kubka.
Po prostu jedźmy. Masz fotel, ja sobie tu usiądę.
Jerry, chcesz coś zjeść?
Weź to ode mnie!
<laughs> Niomi, niomi.
Co to jest? Dobra, jedź już, jedź już. Nawet usiądę w bagażniku, ale jedź.
Jazda!
FAIROUT, co ty zrobiłeś?
Zatrzymaj auto.
Stój! Czemu ty tam lecisz? O kurde, czekajcie, muszę...
Nie, to moje.
Jak twoje? Mogę wiedzieć, czemu ty latasz?
To moje, to moje.
Dobra, wstawmy.
<laughs>
O, jest siedzenie. Gdzie ty jesteś?
Eluwina. Siadaj.
Okej, wsiadam. Dobra, jedź dalej. Czemu my jesteśmy na środku pustyni? Gdzie ty mnie w ogóle chcesz zawieźć?
Ej, Jerry, pup.
No co jest? Co ty ze mną robisz? No nie! FAIROUT, bo ja wypadnę zaraz.
Jedziesz w chorobowym miejscu.
Nie! O, o. I wyrzucił mnie z samochodu.
Zostaniesz tu na pustyni. Masz sam się nauczyć jeść.
Jak sam nauczyć jeść?
Jestem twoją mamuśką.
No wróć po mnie!
Jerry Mamuni.
No zostawił mnie na środku pustyni z fotelem i co ja mam teraz zrobić? Ej, FAIROUT ma swój fotel, wpuścisz mnie już późno jest, proszę cię. No nie odjeżdżaj, no.
No siadaj. No siadaj no.
No chcę usiąść przecież. Dobra, stój, stój, zatrzymaj się.
Masz.
Już? Mogę usiąść?
No, siadaj.
Dobra. No FAIROUT, proszę cię, zatrzymaj się.
No siadaj, mówię ci, albo zaraz stąd odjadę.
No co mam... No przecież... Kurde, no nie dojdę do ciebie. O, patrzcie, walił się.
O kurde, chyba za dużo soczku wypiłem.
Dobra, dobra, już.
O.
A, ten fotel niepotrzebny. Usiądę sobie. Możesz już kierować. Ej, wszystko w porządku?
Jest późno, zróbmy sobie przerwę, Jerry.
A przerwę? No dobra.
Jerry, nie zrozum mnie źle, ale paliwo się kończy.
Co się znowu stało? Jak kończy, to może wyłącz samochód.
Ach, jak?
Nie wiem, czemu tu jest jakaś piłka?
To już jest nasz koniec.
Po co ci to?
Muszę cię zjeść.
Jak zjeść? Dobra, słuchaj, mamy jeszcze paliwo, pojedźmy dalej, może znajdziemy jakiś domek po drodze.
Nie jadłem godzinę, muszę zjeść tą piłkę.
<laughs> Jak ty chcesz zjeść piłkę? I co, dobre było?
O, nie mam siły.
Dobra, to ja mogę kierować, wsiadaj do samochodu.
Nie, Jerry, to już jest mój koniec, to już mój koniec.
No wsiadaj, jedziemy. Ej, FAIROUT? Czy tam jest jakiś domek? Dobra, opanuj się. Ej, tu patrz, tu jest jakiś domek, może będzie jedzenie. O!
Jeść!
No co ty ze mną zrobiłeś?
Jeść!
O!
Moje jedzenie!
O! Co jest?
A!
O, pomocy!
Jerry, przepraszam!
O!
Tory odwala mi coś, tu jest za mało jedzenia.
Dobra, nieważne. Gdzie ty jesteś? Chodź tu, zobacz, tu jest jakiś domek.
Nie mogę iść, dostałem udaru, idź sam.
Nie no, chodź, dasz radę.
O, udaru.
Ja już nie wiem, co ty robisz. Jezu, może tu będzie jakieś jedzenie dla niego.
O.
I on zwariuje zaraz.
Jerry, przyjdź z jedzeniem, albo umrę.
I on tam leży na pustyni. Czy tu jest jakieś jedzenie? Proszę, niech tu będzie cokolwiek. Dobra, muszę otworzyć te drzwi. O kurde, dobra, dam radę. O, otworzyłem.
Czekaj, Jerry, Jerry.
Chodź tu, szybko, szybko chodź. Tak! Nie, FAIROUT, mam coś dla ciebie. Proszę, chciałbyś zjeść rękę?
Łapkę? Nagrywam to wszystko.
Jak nagrywasz, co? Nie, to, ale ty powiedziałeś, że jesteś głodny.
Ej, Jerry, znalazłem coś do picia.
Nie, co ty masz do picia?
Zoba, karnister, moknij se.
Co to jest? <laughs> Jak ty chcesz tego? Weź mnie zostaw, masz, chciałeś jeść, proszę bardzo.
Pyszne paliwko. Tego się nie je, fuj.
Chyba że chcesz coś innego zjeść. Jest na przykład jeszcze... Może drewno. Chcesz drewno? Proszę.
Wiesz co ja bym chciał? Nie ruszaj się!
Nie. Nie, no nie, bo skąd ty nagle wziąłeś broń? Czemu tu jest keyboard?
Dawaj, muszę niestety kogoś zjeść.
Jak?
A tym kimś...
No to, ale dałem ci jedzenie, zostaw mnie już.
Jerry, będę ja! Aaaa!
Opanuj! Czy ty się właśnie zabiłeś? FAIROUT. Dobra, słuchajcie, jeżeli taki odcinek wam się podobał, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Ja nie wiem, co tutaj się stało. Halo, FAIROUT, żyjesz? Halo?